Też nagrał.
Hej, PanAutomacik. Tutaj jest napęd Kame V chyba sześć tysięcy, coś takiego.
Momencik, momencik.
Podobny trochę do Keja i pokażę Wam programowanie tutaj położeń krańcowych, bo czasem potrafi się rozprogramować ten napęd. Yy, są cztery przyciski, naciskamy i trzymamy P, aż pokaże się jedynka. Trzeba chwileczkę przytrzymać. Wyświetla się jedynka. Znowu wchodzimy w tą jedynkę. Teraz plusem i minusem ustawiamy położenie górne, otwarcie. Naciskamy, przechodzimy na dwójeczkę. Teraz będziemy programować położenie bramy zamkniętej. Trzymamy minus i brama się, słuchajcie, zamyka. Ten cykl jest taki wolny, także trzymamy do tej pory, aż osiągnie tam położenie krańcowe. Można to skorygować sobie ładnie. Można puścić, znowu nacisnąć troszeczkę i znowu później. Tak, żeby le- lekko tam dochodziło. Ech, naciskamy znowu później P. Przechodzimy na trójkę. Tutaj robi takie przejście kalibracyjne brama. Zrobię teraz cykl otwarcia. Później znowu naciśniemy P i zrobię cykl zamknięcia. Brama się otworzyła. Zobaczcie, tutaj teraz wyświetli się trójka. My znowu naciśniemy P. Teraz się brama zamknie i będzie... E, zapali się już na stałe trójka. Dobra, brama się zamyka. Zobaczcie, tutaj trójka się zaświeciła. Przechodzimy teraz na czwórkę. Na czwórce ustawiamy poziom przeciążeń. Tutaj jest prawie maksymalny, bo zobaczcie, jeszcze jedna kreska została. Tak. I przechodzimy koniecznie na piątkę, żeby akceptować i zapisać te ustawienia. I brama już będzie działać. Także pozdrawiam, PanAutomacik.